Czy jesteśmy gotowi do korzystania z e-zdrowia? Proszę Państwa, prace pokazują, jak to zwykle bywa, że, że w ograniczony sposób, ale jednak tak. Jesteśmy gotowi i skłonni płacić za usługi e-zdrowia i gdyby, nie, gdyby tak nie było, to część tutaj stoisk nie, nie byłoby na miejscu. Zmieścilibyśmy się na jednej salce. Pierwszy kongres, szumnie nazwany telemedycyny, który zrobiliśmy w Warszawie cztery lata temu chyba, tak? Cztery lata temu, potem udało nam się jeszcze dwa zrobić i postanowiliśmy zrobić małą przerwę. Odbywały się w sali, gdzie liczba stoisk była do policzenia na palcach jednej ręki. Proszę Państwa, w naszych projektach nasz doradca współpracujący, piszący nam studium wykonalności, czyli konsorcjum Ernst and Young, zakładał, że korzyści, które można oszacować i, i, i procent usługobiorców, którą, którą będzie osiągało korzyści płynące z realizacji projektu, no, dojdzie do poziomu w różnym obszarze tych siedemdziesięciu pięciu procent. To, co dzisiaj pan prezes Liszkowski mówił, że jesteśmy społeczeństwem informacyjnym, bo pięćdziesiąt procent ponad ma dostęp do szerokopasmowego internetu i ta e, krzywa będzie rosła, chociażby w związku z przyjętymi programami rozwoju szerokopasmowego internetu, stwarza nam szansę do tego, że te, że te korzyści będą rzeczywiście takie, jak zaplanowaliśmy. A tak pokazuje to, przepraszam, że nie ma przypisu, ale Państwo już znacie to przeźroczy. Przypis jest, jest to dokument, fragment dokumentu z opracowania wykonanego przez Gartnera na zlecenie prezydencji szwedzkiej, rządu, rządu szwedzkiego w czasie trwania prezydencji w drugiej połowie dwa tysiące dziewiątego roku. To są te korzyści, wybrane mierzalne korzyści z zakresu e-zdrowia.
Uwaga, kierowca Opla Astry auta o numerze rejestracyjnym W I osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt osiem L.
I znowu, proszę Państwa, hmm, trzeba to we właściwy sposób interpretować i odbierać, bo ktoś może powiedzieć, że dwudziestoprocentowa redukcja czasu przeznaczonego na badania pacjenta
Pilne zgłoszenie się do samochodu. Kierowca Opla Astry Kombi auta o numerze rejestracyjnym W I osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt osiem L. Proszę o zgłoszenie się do samochodu.
czytana przez płatnika oznacza, można dołożyć do kontraktu jeszcze dwadzieścia procent więcej pacjentów, których trzeba zbadać. Albo można dwadzieścia procent mniej zapłacić za to, dlatego że, że oszczędziło się dwadzieścia procent czasu. W tle tego wszystkiego jest jakość, w tle tego wszystkiego są też pewnego rodzaju uproszczenia, które, z którymi mamy do czynienia przy tego rodzaju analizach.
Firma Teleoptics zaprasza do jeden do stoiska numer dwadzieścia cztery, gdzie można zapoznać się z wyjątkowymi walorami słuchawki Jnura R S M sześćdziesiąt S, w tym praktyczną odpornością na opady oraz zobaczyć pokaz montażu złączy śrubowanych do sieci F T X.
Nie ulega wątpliwości, że w tych wszystkich projektach, co się przekłada na nasze projekty, które realizujemy, będziemy kierować się bezwzględnie usługami, które są usługami Dającymi nas największą stopę wzrostu zainwestowanych środków.
Teleoptics akredytowane Centrum
A więc mimo że projekt, co jest oczywiste, nie będzie generował przychodu, mimo że mamy pełną świadomość, że niektóre koszty, które będziemy ponosić w tym projekcie, które wszyscy będziemy ponosić jako, jako otoczenie tego projektu, będą albo trudno mierzalne, albo nie przyniosą bezpośredniego zysku, to jednak trzeba mieć świadomość korzyści, którą będą e, e, mieli zarówno nasi pacjenci, jak i ci, którzy są profesjonalistami, e, niezależnie od tego, jaką grupę profesjonalistów oni reprezentują.
Firmy Koner oraz Devolo fundowały nagrodę dla odwiedzających targi.
Proszę Państwa, ponieważ na bieżąco w kontaktach i na naszych stronach internetowych śledzicie Państwo rozwój prac nad projektem, a my jako beneficjent jesteśmy zobowiązani sprawozdawać w trybie umowy podpisanej z władzą wdrażającą, jak rozwijają się projekty, to tylko przypomnę, że projekt ten duży, platforma elektroniczna platforma gromadzenia, analizy udostępniania danych o zdarzeniach medycznych jest w fazie trzeciej, w fazie realizacyjnej.
Kupony dostępne są przy kasach oraz w stoisku numer pięćdziesiąt osiem w hali numer jeden Resorcie. Nagrodą jest zestaw do przesyłu sygnału cyfrowego przy wykorzystaniu sieci energetycznej, czyli Internet z prądem. Losowanie nagrody o godzinie szesnastej. Szczegóły w stoisku numer pięćdziesiąt osiem w hali numer jeden na Resorcie. Firmy Koner oraz Devolo fundowały nagrody dla odwiedzających targi. Zapraszam.
Myślę, że w przyszłym tygodniu właśnie przełożony komitet sterujący zaakceptuje dokument już dopracowany i wstępnie zaakceptowany przez nas, a więc plan trzeciej fazy projektu, który rozpoczynając się i trwając przez najbliższe pół roku zakończy się ogólnym, ale na tyle szczegółowym projektem głównym, koncepcyjnym całego projektu, dającym możliwość przygotowania wszystkich podstawowych specyfikacji istotnych warunków zamówienia publicznego, po to, żeby produkty tego projektu mogły być w kolejnych miesiącach i latach do września dwa tysiące czternastego roku zrealizowane.
Szanowni Państwo, miło nam poinformować, że podczas targów Intertelecom dwa tysiące dziesięć Techniken Polska odpowiada za przygotowanie i obsługę łączy internetowych oraz sieci bezprzewodowej z wykorzystaniem rozwiązań firmy Level Networks. Nasze stoisko to stoisko numer czterdzieści jeden. Znajdą Państwo w hali numer jeden, czyli hali Expo. Techniken Polska zaprasza też na pokazy pracy robota i urządzeń w technologii Smart.
Liczymy na to, że wspomniana recepta elektroniczna, prototyp i wdrożenie prototypowe, mimo tego czteromiesięcznego opóźnienia wynikającego z procedur e, nie tyle przetargowych, ile czasu, e, czasu e, rozstrzygnięć protestów, e, będzie realizowana zaraz po wyborze e, firmy, która wygra konkurs, co powinno nastąpić w miesiącu maju, i to wdrożenie, które potrwa sześć miesięcy, powinno się również zakończyć konkretną wiedzą i, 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 i dającą lepsze zrealizowanie projektu głównego.
Prezentacje odbywają się w hali Expo, hali numer jeden, w stoisku numer czterdzieści jeden. Kolejna prezentacja rozpoczyna się właśnie teraz, następna o godzinie szesnastej. Zapraszamy do stoiska numer czterdzieści jeden w hali numer jeden.
Mam nadzieję, że nie uprzedzając kolejny protest, z którym przyszło się nam zmierzyć, którego wczoraj odbyło się posiedzenie Komisji Odwoławczej, a rozstrzygnięcie powinno nastąpić jutro, umożliwi nam podpisanie umowy z wykonawcą. Wtedy Prototyp hurtowni danych będzie mógł być już realizowany, a trwające w tej chwili ważne internetowe konto pacjenta, gdzie zamierzamy właśnie poświęcić to prototypowe wdrożenie, jak już tutaj pan dyrektor był uprzejmy wspomnieć o swoich dolegliwościach, właśnie będzie poświęcone między innymi pacjentom chorym na cukrzycę, stworzy dobre warunki do implementacji rzeczywiście tego internetowego, internetowego konta pacjenta wśród internautów, którzy według planów na terenie województwa małopolskiego, a konkretnie w Krakowie w określonym przedziale wieku będą zasilali to konto internetowe. Projekt Platformy Mniejszej Rejestrowej jest również w fazie w tej chwili, co możecie Państwo śledzić, ogłoszenia przetargu na portal informacyjny, dzięki czemu będziemy mogli się już w trybie dużo bardziej przystępnym komunikować i informować o postępach tego projektu z Państwem i będziemy również mogli liczyć na współpracę w tym zakresie. Dziękuję bardzo. Proszę potraktować moje wystąpienie jako taki sygnał w iluś tam obszarach, w którym e-zdrowie będzie w tej chwili dzięki tym projektom, dzięki Państwa przede wszystkim współpracy i projektu, projektom Państwa się rozwijało, czego Państwu życzę. No, a byłoby fałszywym, gdybym nie powiedział, że, że C S I O Z-owi, mojemu zespołowi, Pani Minister i sobie również życzę tego, żeby się nasz projekt dobrze rozwijał. Dziękuję bardzo.